Cześć wszystkim. Mamy piątek, 23 dzień maja, godzina 13. Robię miodobranie. A przynajmniej próbuję robić miodobrania. Byłem na innej miejscówce. Chciałem rzepak zabrać, nie dało się. Pomimo, że wczoraj przedwczoraj dosyć kiepska pogoda była. Pszczoły nawet nie zdążyły poosuszać, lało się. Tam też jest w tym roku taka sytuacja, że jeden rzepak już przekwitł, inny rzepak jeszcze kwitnie. Zobaczymy, co tutaj. Tu mamy ul z matką z zeszłego... Nie. Tutaj mamy ul z matką, która w tamtym roku się wyroiła. W tym roku bardzo wcześnie też już weszła w nastrój rojowy. Ja tę matkę stąd zabrałem i pszczoły miały za zadanie same sobie odchować matkę. W tym miejscu już patrzyłem, tutaj się nie leje z ramek. Da się ten miód jako tako odebrać. Zabierzemy miód i zajrzymy do gniazda, czy matka się unasieniła. Ale widzę, że tej pszczoły tutaj jest mało. Tutaj nic nie ma. Tutaj zasklepione coś. Trochę tutaj niedolane jest. Zobaczmy, czy... Nie, ten miód można zabrać. Zabierzemy pewnie tylko ten górny korpusik. Dolny był dołożony jeszcze w kwietniu, jak pszczoły zaczęły zalewać nadstawki, ale pogoda się popsuła. Mamy bardzo specyficzną wiosnę. Myślałem, że uda się fajnie miodobranie zrobić, ale nie wszędzie dało się ten miód jeszcze zabrać. A zwłaszcza w tej jednej miejscówce. A trzeba się śpieszyć, ponieważ już miód w niektórych rameczkach skrystalizował. I tu pytanie, co z takim miodem skrystalizowanym w ramce zrobić? Wiadomo, część tego miodu dało się odwirować, część po prostu została. To jest wszystko z kwietnia, można powiedzieć. To, co teraz wyciągam. Jest mniej.
Jest dużo mniej tego miodu. I pytanie, czy ta mniejsza ilość miodu przełoży się na wyższą cenę. Czy po prostu importerzy ściągną więcej miodu z innych zakątków świata. Napiszą, że pochodzi z Polski, z Unii Europejskiej. Wątpię, żeby cena miodu wzrosła. Jest jeszcze miód z zeszłego roku. To jest też szansa na to, żeby ten miód sprzedać. W ogóle jako pierwsze miodobranie dziwne jest, że pszczoły interesują się ramkami, które pszczelarz im wyciąga z ula. W tamtym roku, rok wcześniej, pierwsze, drugie miodobranie, jak się robiło, to ramki można było odstawiać do korpusa nie osłoniętego niczym. Tam pszczoły w ogóle się nie interesowały tym w tym roku. A w tym roku do pierwszego miodu lecą. Dobra, muszę iść. Chociaż może nie. Ten korpusik im zabiorę.
Zobaczymy, co tutaj jest, czy... Nie, tutaj. Tak jak mówiłem, tutaj miały sobie matkę odhodować. I jest prawdopodobne, że ona w ogóle się nie unasienniła. Chociaż któreś, chociaż te starsze ramki, coś tu jest. To też można. Tutaj rzepaku już, rzepak to już końcóweczka jest. Wyciągnąć to, żeby z późniejszym, jeżeli coś przyniosło, żeby tego nie zmieszały. Bo jak węzę miały włożoną, ale trochę odciągnięte. A, to zostanie. Dobra, tu ramek trzeba będzie uzupełnić. 4, 5, 6. Za chwilkę wracam. Dobra, to zdejmujemy i zaglądamy do gniazda. Podkurzacza nie mam, dobra, może się uda. Bez podkurzacza. Ramka pokarmowa.
Co do rójek. Na poprzednim filmiku widzieliście, jedna rójka próbowała mi uciec. Matkę złapałem, pszczoły wróciły. Jedną rójkę złapałem obcą, czyjąś. Przyleciała w pobliżu mojej pasieki. Również ramka pokarmowa. I wczoraj, gdy byłem w pracy, tuż przed deszczem wyszła mi rójka z jednego ula. I właśnie w tym ulu, z którego ona sobie wyszła, był robiony odkład. Były dwie ramki z czerwiem zabrane z pszczołą i ramka pokarmowa też z pszczołą. Z trzech ramek. Trzy ramki pszczoły były zabrane, dwie ramki czerwiu. O, matecznik wygryziony. Gdzieś tu powinna być matka. Tak na dobrą sprawę ona powinna być już unasieniona. A, dokończę wątek. W tamtym tygodniu właśnie był zrobiony odkład, sporo pszczoły zabrane i dalej chciały uciekać. Czy ja tu widzę jajka? Nie, ja tu chyba jajek nie widzę. Nie, tu jeszcze jajek nie widać. Ale te komórki właśnie, one są wypolerowane. Tak jakby przygotowane na złożenie jajka. Czy gdzieś widać młodą mateczkę?
Pszczoły są spokojne, nie dają oznak bezmateczności. Żadnych jajek tu nie widać. Chociaż co to jest? Słońca dzisiaj nie ma, to ciężko dostrzec. I te komórki są wypolerowane. Tutaj nakropu żadnego nie ma. Tak jakby miejsce przygotowane dla matki. Jeszcze parę dni trzeba będzie poczekać, jeszcze raz przejrzeć. Nie dopuścić do strutowienia. Jak inne matki się półnasienniają, to najwyżej się tutaj coś dorzuci. Jest też taka możliwość, że poleciała na lot godowy.
W co wątpię. Ramka trutowa. O! Czyżby to był... Tu mamy matecznik jakiś niewygryziony. Tu mamy jakiś matecznik wygryziony. Czyżby matki się nawzajem pozgryzały? Jest matka. Ładna. O, tutaj jest. Dobra. Ten matecznik powinny zgryźć, a jak nie, to za kilka dni zajrzę. No teraz pogoda ma się ogólnie poprawić. W przyszłym tygodniu ma być po 20 stopni. Jest taka pogoda bardziej ustabilizowana. Powinna się bez problemu unasiennić. A jeżeli gdzieś druga matka chodzi, jak widzieliśmy, matecznik był wygryziony. Matka natura powinna sobie z tym poradzić. Dymu nie mam. Delikatnie one się pochowają.
I teraz już te zostają na jednym korpusiku. Chyba że coś zacznie mocno nektarować. Na co się nie zapowiada. Akacja w większości wymarzła. Zamykamy. Co do miodobrania, jest to miodobranie, to jest bardziej ściganie się z czasem, żeby miód odebrać, żeby on nie krystalizował. Ale te takie okienka pogodowe sprawiały, że te pszczoły coś tam donosiły. Kiedy człowiek sobie zaplanuje jakieś miodobranie czy coś, okazuje się, że dnia poprzedniego doniosły tyle, że nie zdążyły tego odparować i nie można tego odebrać. Zimno jest, w pracowni trzeba ogrzewać, żeby ten miód nie gęstniał szybko, żeby to się dało jakoś tam rozlewać do słoików, czy tam z wiadra przelewać, czy z miodarki wylać. No i tak, a co u Was? Jak to miodobranie idzie? Czy tam próby miodobrania? Bo ja jeszcze tej jednej, tutaj może uda mi się większość odebrać. W tamtym miejscu, co byłem dzisiaj z rana, nie udało mi się nic odebrać. Na przyszły tydzień to będzie odłożone. Tylko tak jak mówiłem, tam jeszcze wiadro, już mi się język plącze. Pole rzepaku jeszcze jest w pełni kwitnienia. Mamy 23 dzień maja. Czemu ten rzepak kwitnie? W tamtym roku o 11 maja u mnie już było po rzepaku. Rzepak już był wirowany, było zakończone miodobranie. Teraz mamy 23 dzień i nie można tego zrobić. Jak się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję. Do następnego.